Siemka. Dzisiaj wybrałem się po żywca na prywatny staw. Spróbuję nałapać rybek podrywką, a jak mi się uda ich nałapać, to jutro robię wypad na leszcze i sandacze, z którego nagram filmik. Jest to łowisko, które znajduje się około ośmiu kilometrów od mojego domu i do tego zezwolenie jest bardzo tanie tutaj, ponieważ na jeden dzień kosztuje osiem złotych, a na cały rok osiemdziesiąt złotych. W tym roku ryba tutaj bierze bardzo słabo i nie wiem, czym jest to spowodowane. W poprzednich latach łowiłem tutaj dużo węgorzy, linów, szczupaków, a przede wszystkim leszczy, no i to takich koło kilograma. W tym roku złowiłem tutaj tylko dwa węgorze i trochę drobnicy, a więc wolę przejechać się w inne miejsce na leszcze i mam taką cichą nadzieję, że uda mi się złowić sandacza, który jest moim celem na jutro. Sandacz, sandacza będę łowił na trupka z gruntu, ale to zobaczycie jutro, a tymczasem spróbuję nałapać trochę rybek. Teraz sprawdzimy, czy coś się złapało na karmę. Tak, są. Jest troszkę sztuk. Myślę, że wystarczą, ale nie, jeszcze raz zarzucę. No to wyciągamy kolejny raz. No, znowu się złapało kilka sztuk. Myślę, że tyle rybek wystarczy. Zresztą nie ma co brać więcej. I tak tylko wybiorę największe sztuki. No to udało mi się złapać trochę rybek na jutrzejszy wypad, więc w takim razie zachęcam do obejrzenia filmu z jutrzejszego dnia, jeśli jesteście ciekawi. Pozdro!